Katalog drugi i co z niego polecam. Maskara, której chyba nie trzeba przedstawiać, bardzo często o niej wspominam, ale jest w nowym wydaniu i chcę jeszcze raz o niej wspomnieć, dlatego że jest w fajnej ofercie wiązanej. Przy zakupie tej maskary niektóre produkty z katalogu są tańsze. Kto używał kiedyś Wonderlasha, to na pewno używa go do dziś. Kto go jeszcze nie używał, to jak użyjecie go raz, zawsze będziecie z niego korzystać. Zestaw taki walentynkowy, to jest przepiękny zapach wiśni w czekoladzie. Uwielbiam tę wodę, bardzo często się nią psikam. I do niej jest też krem do rąk o tej samej nucie zapachowej. Zarówno ja uwielbiam te zapachy, jak i dużo, dużo moich klientek. To są zapachy damskie. Jeżeli chodzi o zapach męski, bardzo polecam Possess the Secret Man. To jest jeden z moich ukochanych zapachów, jak mój mąż go ma na sobie i jego to też jest jeden z ukochanych zapachów. I jak na przykład gdzieś idziemy do kogoś, jesteśmy zaproszeni na jakieś urodziny czy coś do jakiegoś faceta, to on właśnie zawsze, mój mąż zawsze chce właśnie sprezentować ten zapach, bo wie, że to będzie strzał w dziesiątkę i każdemu się spodoba. On jest drzewno-owocowy i bardzo długo się utrzymuje. Jeszcze troszkę zapachowo, ale już przechodzimy do pielęgnacji ciała. Tu są kremy do ciała o zapachu różnych wód perfumowanych z Oriflame, więc jak mamy którąś wodę, która właśnie jest tutaj też na tym kremie napisana, to możemy stosować tak zwany layering, czyli że najpierw nakładamy właśnie krem o tym zapachu, a potem psikamy się tą wodą. Wtedy przedłużymy trwałość tego zapachu. Teraz z makijażu szybkie polecajki. Paleta Giordani Gold, która jest tak uniwersalna i tak prosta w obsłudze, że jak ktoś nie jest dobry w makijażu, to na pewno sobie z nią poradzi. Można nią zrobić konturowanie, można ją wykorzystać do pomalowania oczu, nawet do pomalowania ust i do pomalowania brwi. Tak jak mówię, jak ktoś nie ma doświadczenia, na pewno sobie z nią poradzi, a jak ktoś ma większe doświadczenie i lubi eksperymentować z makijażem, to też nie zawiedzie się na tej palecie. Podkład, który ja miałam na swoim ślubie, moja makijażystka ślubna wybrała ten podkład jako właśnie ten, który będzie się trzymać cały dzień i całą noc i nie była w błędzie, trzymał się fantastycznie, on jest leciutki, nakładamy go pipetą, więc jest taki bardzo płynny, także jak ktoś lubi płynne, lekkie podkłady, ale dające dobre krycie, nie dające takiego wrażenia maski, to jak najbardziej ten podkład. On daje też taki bardzo ładny, naturalny glow. Ja go nakładam tym pędzlem do podkładu. Jest fantastyczny, ale też można spokojnie nakładać podkład palcami, jeżeli ktoś tak woli. Ja wolę pędzlem i to jest pędzel, którego właśnie do tego używam. A z pielęgnacji cery niacynamid jest teraz w promocji i on jest też w promocji wiązanej z tym tuszem, o którym mówiłam na początku, więc jak weźmiemy tusz, to niacynamid będzie jeszcze tańszy. I co on robi? On sprawia, że skóra jest bardziej gładka, bardziej elastyczna, wyrównuje jej koloryt, nadaje jej takiego naturalnego, ładnego blasku, że wygląda bardzo zdrowo, więc stosujemy go tak jak serum. Na oczyszczoną twarz nakładamy troszkę tego niacynamidu, możemy go stosować zarówno rano, jak i wieczorem. I też z pielęgnacji cery oczyszczanie, oczyszczanie dwuetapowe, czyli najpierw oczyszczamy cerę produktem na bazie olejku, czyli tym, Z serii Novage, a potem produktem na bazie wody, czyli żelem oczyszczającym i tutaj wybieramy w zależności od tego, czy mamy na przykład wrażliwą cerę, czy nie mamy cery wrażliwej. Ja nie mam cery wrażliwej, więc stosuję najpierw olejek, a potem ten biały żel oczyszczający, a jeżeli ktoś ma cerę wrażliwą, to najpierw olejek, a potem ten różowy żel oczyszczający. Ten do cery wrażliwej jest w formie takiej pianki, więc on jest bardzo, bardzo leciutki. Z serii Want, czyli serii wegańskich produktów, bardzo polecam tę maseczkę na noc. Nakładamy ją na krem na noc i ona super odżywia nam skórę podczas nocy. Rano wyglądamy na bardzo, bardzo wyspanych. Z jednej z moich ulubionych kategorii, czyli Wellosophy, mamy teraz super szejki w promocji. Ja piję te szejki zamiast śniadania. Tutaj jest waniliowy albo czekoladowy. Wybieramy sobie jeden smak albo pijemy je zamiennie, tak jak ja. Ja je piję zamiast śniadania. Jeżeli ktoś chce na przykład tracić na wadze, to można je pić zamiast śniadania i zamiast kolacji. Mamy też tutaj zupę grzybową, którą możemy oczywiście zjeść właśnie zamiast obiadu albo zamiast kolacji i one wszystkie zastępują pełnowartościowy posiłek. Ja je uwielbiam ze względu na wygodę, że to jest szybkie rozwiązanie, nie muszę myśleć długo nad tym, co ugotować. Robię je dosłownie w 2 minuty, czy na śniadanie, czy właśnie na obiad i wiem, że na moim talerzu jest pełnowartościowy posiłek. Zrobiłam go szybko, jest przesmaczny, nic dodać, nic ująć. I z tej samej kategorii witamina D jest teraz w promocji witamina D3. Wiadomo, że teraz mamy trochę szarość za oknem, powinniśmy przyjmować jej więcej niż w lato. W lato też się powinno przyjmować witaminę D3, ale w zimę jeszcze większą dawkę, więc warto z tego skorzystać. Witamina D3 bardzo wspiera odporność, więc tym bardziej teraz na ten okres zimowo-wiosenny się przyda. Jeszcze z pielęgnacji ciała mamy żele do higieny intymnej w bardzo dobrej cenie. Te żele są niesamowite, mają świetne opinie. Ja nigdy nie używałam żadnego innego niż właśnie z tej serii Feminelle. Odkąd używam żelu do higieny intymnej, to używam właśnie z Feminelle, ale jak ktoś używał jakiegoś innego i potem wziął się za ten, to zawsze po prostu słyszę opinię, że no co za żel i totalny game changer i że jest fantastyczny. Też uważam, że jest fantastyczny, ale nie wiem, jak może nie być fantastyczny, bo zawsze właśnie używałam tych. I mamy też żele do kąpieli w promocji, żele pod prysznic albo owocowe, więc właśnie tak, żeby już sobie trochę tej wiosennej radości dodać, albo też żel pod prysznic i też przy okazji to jest szampon do włosów dla dzieci, więc całą rodzinę możemy tutaj tym obstawić. Do włosów jeszcze mamy takie regenerujące serum na noc i ono też jest w promocji wiązanej z tym tuszem do rzęs, więc jeżeli weźmiemy tusz, to serum do włosów będzie jeszcze tańsze. Nakładamy je wieczorem jako taki olejek do włosów, śpimy w nim, śpimy w tym serum i po około właśnie 8 godzinach, czyli po dobrze przespanej nocy, spłukujemy to serum rano i włosy są dużo bardziej zregenerowane i dobrze nawilżone. I ostatnia rzecz, tym razem dla panów, może to być na przykład prezent walentynkowy. Mamy oczyszczającą piankę do golenia i mamy też żel po goleniu. Jestem ciekawa, co tym razem wpadło Ci w oko.